Tylko.
Janek, idioto!
Uwaga, drama jest. Bijemy po prostu.
Wiesz, dlaczego moją... Moją kom... Ła.
Zgłoszę to, że nie dbacie o pracowników.
Kanceluję cię, Olek, to wszystko leci do odcinka, wiecie, to się, to się nagrywa!
Czy teraz mnie zaganiacie do pracy? Tak. Rozumiem. Nagrywa się to. Zgłoszę to, że nie dbacie o pracowników. <laughs> pięćdziesiąt sześć procent. Bijemy po prostu.
Wiesz, dlaczego moją... Moją kom... Ła.
Lecicie!
Dobra. Dobra, widzowie, lecimy sobie gapiki i stoliczki i tego dropa jeszcze potem. E, ale zacznę sobie od gapika.
Wiecie co, teraz on nagrywa z pierwszej perspektywy, dlatego później się zrobi to w montażu. Bo to bardziej tip, tip dla mnie przyszłego, który będzie to montował.
Fajnie nas nie widać tam.
Gdzie nie widać?
Widziałem, jaką miał kamerę ustawioną.
Zajebiście. Co?
To...
Janek, idioto!
Nie nagrywaj swego krocza, nie ta platforma!
Jedziesz? Ja widziałem, jak ty masz, ty masz tak ustawioną kamerę.
Drama.
Tak?
No, uwaga, drama jest. Chyba mnie zostawili. Jeśli coś mam przeczucie. Jestem dosłownie downem, nie nagrywałem tego. O Jezus Maria! Ja...
Odpalam nagrywanie? Dobra. Gotowy jesteś?
Coś mi się dziwnego stało z rowerem, ale okej. Wylądowałem obok tak naprawdę tego lądowania. Patrz, Olek, wiesz gdzie ja wylądowałem? Ja nie wylądowałem chyba nawet w tym lądowaniu, tylko obok po prostu. Ale przeleciałem cały. Dobra, teraz lecimy tylko z stolika. Więc powinienem sobie dać radę bez problemu. Ja, lecimy.
O. Co? Dalej? Dobra. Ale ptak.
Uuu, ty, whipa.
Ładnie to było.
Dawaj.
Dobra, dawaj. Ale ptakon. <laughs> Wyobraź sobie, że tak się wywala po prostu? Czy się było? Aha. Dobra, lecisz! Leci? Moja kamera ma beznadziejną jakość. To chyba przez to właśnie, przez to to duża stabilność.